Dobra, jedziemy dzisiaj do Katowic, teraz jadę po Adasia. On będzie dzisiaj na asyście. Eee, jest zimno, jest dużo śniegu, ale damy radę chyba. Na dziesiątą musimy być już w Katowicach.
No.
Siema mordo.
Cześć, o cztery K. Nie ma przylewu.
cztery K. To jest sprzęcior cztery K, nie ma...
Nie ma przylewu.
Nie ma.
Mamy termosik, więc nie zmarzniemy.
No, co tam jeszcze mamy?
A już tylko aparat.
Tylko kamery. No dobrze, no. Czego więcej nam do życia trzeba. Ale sprzęt, jak cię to się trzyma? Do pełna lecę.
Do pełna ma chłopak gest. Ma gest. Takie point of view.
Nagrywać go jak płaci, jak płaci nagrywać.
<laughs> Do widzenia. Ale kolejkę zrobiłeś.
A, widzisz, no trzeba czekać, jak tutaj wideo coś kupuję, to już na pełnej, z rozmachem.
Wojtek jedzie bardzo bezpiecznie, przepisowo, jak zawsze.
Dzisiaj będziemy nagrywali reklamę ee, dla takiej agencji reklamowej, która nam zleciła jakby wykonanie... O, co tu się dzieje? Gość. Która zleciła nam wykonanie <clears throat> produktu, reklamy, w której jednym z głównych aktorów będzie Stewart, Stuu, z kanału Stuu. Tu nie pamiętam jak się tam, nie wiem, nie znam się na tych kanałach YouTube'owych. Ja się znam tylko na swoim i na kanale Majewskich się znam. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mi się wydaje, że jest scenariusz, wszystko jest ładnie opisane, jest pomysł, jesteśmy my, no także nie może być lepiej.
Będzie dobrze. Szukaliśmy z Wojtkiem miejsca, gdzie można zapłacić za parking. Tak zwany parkometr. Chyba, tak się to... Ale, ale przyszedł do nas sam.
A lipa, ja nie muszę torebki, to portfel. Uuu, ale zimno w tych Katowicach. Matko Boska. Cześć. Jesteśmy w apartamencie, gdzie nagrywamy dzisiaj. Tutaj te pendrive'a dzisiaj nagrywamy. Nagrywamy dzisiaj powerbanka i coś ekstra specjalnego. Był taki jeden, co się sadził, Cezary Adamski, i mu kartę ukradliśmy. Tutaj w Katowicach. Dlatego zaraz idziemy zaszaleć. Shall we?
Fajne kamery? Pewnie, że chcemy.
Pokażę wam coś, co nas dzisiaj uratuje. Zamyślony Wojtek.
Nagrywamy gimbalem, jak kalibrujemy gimbala.
Składamy.
No. Oho! Nie mów nic nikomu, zdradzić jest najgorzej.
Mamy rapera, proszę państwa. <laughs> Pokażemy wam zaraz katowickie Pendolino. Tak się jeździ. Katowice, Pendolino. Nowy wymiar twojej podróży. Właśnie dotarliśmy z Wojtkiem na międzynarodowy dworzec autobusowy. Proszę. To jest dworzec. Wojtek, jak ci się podoba dworzec?
Nie, dworzec jest naprawdę prześliczny. Bardzo ładny, nowoczesny. Nie, ten dworzec jest paskudny, <laughs> naprawdę.
Dowiedzieliśmy się, że w środku odbywają się międzyplanetarne targi ślubne. Czyli przyjeżdża sobie gościu z Marsa, który szyje sobie tam jakieś garnitury. Przyjeżdża i pokazuje, co tam tworzy. Także no, pozdro, podćwiczcie. Pani się czai na tutek wideo. Wojtek zadowolony. Ciepło.
Chodźcie, pokażę wam, jak robimy ujęcia do filmu reklamowego. Chodźcie ze mną szybko. Znaczy, chodźcie tam. Pójdziemy tam w dół i z tym oto urządzeniem wejdziemy w górę. I tak zrobimy epickie ujęcie. Idziemy robić ujęcia. Jeszcze jedno.
Ostatnio jak byliśmy w Spodku.
Uwaga. Cicho.
Py. Na zdrowie. Again na zdrowie. Ostatnio jak byliśmy tutaj w Spodku z Wojtkiem i Antkiem nagrywać fen, to tam, tam było tylu kiboli i się wszyscy napierdalali. Bi- bicie mordy. Zbiorowe obicie ryja. O właśnie, tam, o, tam.
Była policja, armatki, a my byliśmy w środku całego tego zamieszania.
Odpalisz mi?
Oczywiście.
Dobra, patrzcie, jak ujęcie robię.
O, tak się robi ujęcia.
Dobra, cięcie. Pani idzie z jakimś zwierzem strasznym. Tylko w dwóch rękach musi go trzymać.
Tam jest diabeł tasmański.
Cia. Ale
Wojtek dyskutuje z panią producent.
jedyne co zostało po Polsacie yy, z tamtego wieczoru, w którym tutaj była bitwa, tylko tamten tarcz.
Hehehe. O, przebiegnę się.
Fit life.
Teraz jest ta trawa taka sraczkowata. Jestem królem Katowic. Podchodzę do niej i mówię, co tak sama siedzisz.
Cisowianka. I nikt nam za to nie płaci. Śniegu po kostki w tych Katowicach, cholera.
Przyszłem ponagrywać.
Jesteśmy w Kato. Pada śnieg. Zaraz idziemy nagrywać na nasze ulubione, moje ulubione miejsce do nagrań, czyli siłownia. Nieważne jaka, ważne, żeby, żeby było dużo żelastwa. I dużo spoconych mężczyzn, i dużo spoconych kobiet.
I wielkie bice.
Wielkie bice. To jest.
Tak jest to.
Kulturystyka to moja pasja. Jest i pan asystent.
Cześć wam wszystkim.
To jest pani producent Dziś, dzisiejszych nagrań. A to jak zawsze ja. I Fordzik.
Patrz, szwagier, jaka Francja.
Pa, widzisz jakie?
Wojewódzki Park Kultury i Wypoczynku.
Jebać kurwy.
<laughs> No.
Tak jest napisane.
Jebać kurwy.
Ten, ten y, odcinek naszego vloga jest taki, można powiedzieć, zimowy.
Je, bo jest zimno.
Bo jest zimno i pada śnieg i w ogóle, ale jest ślicznie.
No jest ładnie. Ja lubię taką zimę.
Słuchajcie, przyszliśmy tutaj sami. Byliśmy sami. I nasza ekipa tak szybko się powiększa, że patrzcie już. Cała nasza ekipa, tam są asystenci, właśnie idą. Dźwiękowcy. Na końcu świetliki, bo mieli dużo sprzętu do zgarnięcia.
O, wózkarze tam idą z tyłu.
Tak, wózkarze idą...
O, tamtych dwóch, to są wózkarze.
Wóz, wózka... Tamtych wózków. No, tutaj już zamówiliśmy autobusy, teraz jedziemy, yy, firma cateringowa zaraz przejedzie na drugą lokalizację i tam wszyscy razem coś zjemy.
Wiem.
A my jedziemy do naszego yy, Tutek Mobila. To jeszcze nie jest ten Tutek Mobil, który będzie niedługo, ale o tym będzie następny vlog.
Ale fele są. Wszyscy się z nas śmieją, patrzą na nas jak na debili. Myślą, co za kretyni. Nagrywa sam siebie i gada do kamery. Ale nie wie, że ja gadam.
Gada do jakiegoś elektrycznego czegoś.
No. A tak naprawdę ja gadam do was. A w szczególności pozdrawiamy naszych patronów z Patronite. Jeśli nie słyszeliście, sprawdźcie nas koniecznie. Mamy tam bardzo kreatywne cele. Jak to mówi matka, nie przejeb hajsu na głupoty. O, o kurwa. <laughs> Właśnie szliśmy koło lodowiska. <laughs> Idziemy sobie koło lodowiska, gadamy. A tu jeb!
A tu nie, fuj.
<laughs> Ktoś na maskę. Ktoś ostrego dzwona zaliczył. Nie było to ładne, ani grzeczne z naszej strony, ale to nie jest koncert życzeń.
Właśnie pan z informacji tutaj przez słuchawkę, ten co teraz udaje, że się nas nie widzi, powiedział swoim kolegom z ochrony: bierzcie ich.
<laughs> Dlatego musimy uciekać.
I uwaga, w sumie już, w sumie już możemy odliczać sekundę od tego, aż nas złapie banda yy, koksów wyszkolonych do jednego.
Chodź, chodź tu.
Do utylizacji śmieci, tak jak my, którzy nagrywają bez pozwolenia Silesii.
Właśnie. Na tych skałkach podobno nagrywali jeden odcinek Agent Gwiazdy.
Nie, na, ty, na tych skałkach, obróć tam jak ją. Na tych skałkach ponoć nagrywali ostatnią tą adaptację Mowgli, Człowiek chowiec z dżungli.
<laughs> I życie pi, życie pi.
Tam się wspina. I jak oglądaliście Króla Lwa, to na górze jest to słynna scena, że gdy podnosił. Właśnie tam.
To tam. Widzicie? Katowice zaskakują.
Jest to największe centrum handlowe w Polsce i rzeczywiście, kurde, jest duże. Jak dupa twojej starej. <laughs>
Antek, serdecznie cię pozdrawiamy, ciebie i twoje bice.
Antek, ktoś tu ma sesję. Uuu. Uuu. Uważaj, kupa.
<laughs> No, Katowice.
Katowice w centrum handlowym normalnie można wdepnąć w gówno. Szok.
Nie wiem, nie wiem co się tu dzieje.
Wytrzymamy. Wytrzymamy.
Ja to tylko światło ostawiam.
<laughs>
Będzie scena gwałtu, trochę trudna. Będzie scena gwałtu między zdjęciami. Takie emocjonalne dwie, dwie sceny. Zobaczymy, jak to się potoczy.
Cześć, dzięki bardzo.
Szybkie podsumowanie jeszcze.
Trzymaj się, piąteczka.
Super, zajebiście.
Będzie?
Będzie git. Bardzo, bardzo fajnie.
Pani producent?
Polecam.
O, pani... No i pani producent się wstydzi, bo ma pryszcze na twarzy.
No boli mnie! Możemy już tańczyć, możecie wracać. Zaraz pójdę sobie kupię wodę.
Czy to jest moja ładowarka?
Yo, ja będę się
Jesteśmy już oficjalnie po zdjęciach, czas sprzątać. Czyli to, co jest najgorsze. I nudne, i w ogóle.
Mamy mały problem, bo nam się tablica troszeczkę rozklekotała i próbujemy ją naprawić w porządny sposób, ale tak jak teraz jest, to nic nie da. Musimy znaleźć złoty środek, a tym złotym środkiem jest jak zwykle srebrna taśma.
Srebrna taśma! Kilka sztuczek. Napad na bank robimy, tablicę przekręcamy. Masz te tablice kradzione?
Mam.
Dobra. Dobra muzyka. Do jedzenia sobie.
No ładnie pachnie, ale nienawidzę, nienawidzę oliwek, zżygałbym się.
Metallica. Metallica i sałatka z metalu.
Dobra. Ja sobie ściągnę kurtkę.